Spełniony marzeń wielki cud, niewolę spadły z rąk kajdany. Zmartwychwstał burno śląski lud, z Polską na wieki już związany.
Konferencja, którą tutaj mamy okazję dzisiaj robić, jest związana z 140. rocznicą urodzin Wojciecha Korfantego, wybitnego Ślązaka. Tego roku właśnie upływa jego rocznica urodzin. Chorzowskie Bractwo Rycerskie co roku i właściwie już od 5 lat organizujemy sesje naukowe ściśle związane ze Śląskiem. No i tego roku padło właśnie na Wojciecha Korfantego. Dlaczego? No wydaje mi się, że ta postać była tak znacząca w okresie międzywojennym, a szczególnie jeżeli chodzi o Śląsk. Był to rzeczywiście człowiek, który walczył o Śląsk, żeby był polski i dlatego też warto przypomnieć także jego zasługi właśnie na tym polu, ale także chciałem też pokazać młodzieży szczególnie, że jest to postać godna do naśladowania. Jego pojęcie narodu, państwa, sprawiedliwości, uczciwości, myślę, że stanowi dla nas pewien taki wzór do naśladowania.
W polskiej tradycji niepodległościowej dyktator był najczęściej przywódcą powstania.
Losy Wojciecha Korfantego były różne, od wspaniałej działalności w młodości, w szczególności tutaj, no, kiedy studiował, gdzie wydawał różne gazetki. Też były no, losy tragiczne, związane szczególnie już z okresem sanacji, kiedy musiał opuścić kraj w 1935 roku, udać się do Czechosłowacji na emigrację. I oczywiście może w trakcie sekcji właśnie któryś z prelegentów będzie mówił o tej sytuacji, jak on to przeżywał, ale nawet powiem tak, nawet z zagranicy czuł się Polakiem, próbował wpływać na życie polityczne w Polsce. No, przykładem jest tego tutaj udział w Stronnictwie Pracy.
Ci dyktatorzy byli ludźmi w dużym stopniu wojskowymi.
Mamy wiele pomników w Chorzowie, w Katowicach i często no, bywa tak, że ludzie przechodzą koło tych pomników i nie wiedzą, jaka była rola, a nawet nie wiedzą, kto to jest na tym pomniku, bo nie chce się albo po prostu nie podchodzi się bliżej i nie patrzy się, co to był za człowiek. Dlatego ta konferencja no, ma przypomnieć, że nasza ziemia śląska miała wielu wybitnych Ślązaków, Polaków, którzy walczyli właśnie o to, ażeby ta ziemia była przy Polsce. I ten Korfanty właśnie był takim człowiekiem.